Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj wybrałem się do lasu w okolicy mojego domu. Ale dzisiaj zupełnie inaczej, ponieważ zabrałem dzisiaj ze sobą siatkę maskującą, namiot i zrobiłem czatownię. No niestety nie pokazałem tego procesu rozkładania i jak to wygląda, ponieważ zależało mi na czasie. Pokażę go na koniec ewentualnie filmu, więc musicie poczekać, jak to wygląda. A ja Was zapraszam na ten odcinek. Mam nadzieję, że uda mi się coś sfotografować z tej czatowni. Będę mniej więcej tu około czterech godzin i jest to dla mnie coś nowego, bo nigdy jeszcze nie fotografowałem zwierząt z czatowni. Więc ciekawi mnie to. Więc zapraszam na odcinek i zobaczymy, co dzisiaj się uda sfotografować. Wybrałem to miejsce nie bez przyczyny, ponieważ w moim którymś tam poprzednim odcinku yy, niedaleko stąd sfilmowałem jelenie. Więc mam nadzieję, że one się gdzieś tu kręcą. Jest tu taka mała polanka, gdzie jest trochę wody, więc mam nadzieję właśnie, że one gdzieś tutaj się będą kręcić. I jak nie one, to może jakieś inne zwierzęta. Więc czekamy i obserwujemy. W oddali dziś słyszę żurawie, więc mam nadzieję, że może gdzieś tu podlecą i uda mi się je sfotografować. Słyszycie? To właśnie te żurawie, żurawie, o których wspominałem. Słońce już powoli wychodzi za drzew, więc na polance robi się już jaśniej. Jak tutaj jeszcze dochodziłem i chciałem się rozłożyć, to widziałem dwie sarny, które uciekały, więc kto wie, może jeszcze tu wrócą. W dalszym ciągu czekam, nic jeszcze się nie pokazało. No ale to dopiero pierwsze minuty mojego czekania, więc nie ma się co dziwić, że, że jeszcze nic nie ma. Przecież nieraz trzeba trochę tych godzin spędzić, żeby jednak zrobić jakieś zdjęcie zwierzętom. Zobaczymy. Czekamy dalej. Słyszycie? Dalej te żurawie. O! Są niedaleko. Może tu przylecą. Czekamy. Przed chwilą e, żurawie przeleciały koło mnie, ale dosłownie to były sekundy, jak schowały się już za drzewami, więc nie zrobiłem mi żadnego zdjęcia. E, może tu jeszcze wrócą i wylądują koło mnie. Zobaczymy. Siedzę już pięćdziesiąt minut, więc około trzech godzin jeszcze będę siedział. Więc czekamy i zobaczymy, czy coś wyjdzie. Siedzę już tu z półtorej godziny. W dalszym ciągu niczego nie ma. Właśnie.
Właśnie przyleciały żurawie. Są trochę za trzcinami, ale spróbuję sfotografować. No i właśnie na to czekałem. W dalszym ciągu tu krążą, więc mam nadzieję, że uda mi się jeszcze zrobić parę fajnych zdjęć. Zobaczymy. Już kilka wykonałem. Tu krążą, może jeszcze jakieś przylecą. Zobaczymy. Mamy już cztery żurawie, więc jest super. Mam nadzieję, że zbiorą się razem ze sobą, że mogli je razem sfotografować. Zobaczymy. Wracam do aparatu. Więc są już cztery razem, jakieś zdjęcie wykonałem, ale niestety są za trzcinami, więc ciężko mi je po prostu sfotografować i sfilmować. Ale jakieś tam zdjęcia co chwilę robię, nagrywam filmiki, więc będziecie widzieć wszystko na bieżąco. Super. Więc dzisiejszy dzień na pewno jest udany. Ja się cieszę i mam nadzieję, że wam też się będzie to podobać. Tylko liczę na to, że jednak podejdą trochę bliżej i wyjdą z tych trzcin, żebym mógł właśnie je bardziej sfotografować i sfilmować. Ale i tak jest ekstra, naprawdę super.
Właśnie udało mi się nakręcić fajne ujęcie, więc sami zobaczcie normalnie. Kwintesencja przyrody i natury. No, więc mam już sporo materiału. Żurawie dalej krążą, przez chwilę było ich pięć, ale jeden odleciał, więc jest ich cztery. Naprawdę nie spodziewałem się, że będę miał aż tyle materiału dzisiaj i że ten dzień będzie właśnie tak wyglądał, więc ja jestem bardzo zadowolony pozytywnie. Sądzę, że częściej będę teraz e, czatował, niż chodził za tą zwierzyną, zwierzętami. Trochę już y, tych miejscówek mam, gdzie chciałbym się wziąć, zalokować i czatować, więc tylko kwestia czasu, jak będą, to, będą te zdjęcia coraz lepsze i mam nadzieję coraz bliżej zwierząt będę mógł Wam pokazywać właśnie ich piękno. Zobaczymy. A ja wracam jeszcze trochę do zdjęć, trochę poczekam i będę się zbierał. Żurawie dalej śpiewają, ale już <laughs> trzy odleciały, więc zostały już tylko dwa, które się też powoli oddalają. Mi czas już się skończył, więc mam nadzieję, że Wam się podobało, że trochę chociaż na chwilę zbliżyłem Was do tej przyrody.
Ja już się będę zwijał. Pokażę Wam jeszcze tylko, jak wygląda moja czatownia. I, i tyle. A właśnie tak wygląda moja czatownia. Jest to namiot z zarzuconą siatką maskującą i tyle. Jak słyszycie, żurawie dalej tam są i chodzą i śpiewają. Więc myślałem, że odlecą jak wyjdę, ale jednak nie. Więc, więc fajnie, może uda mi się złożyć swoją czatownię bez płoszenia ich. A ja będę się z wami żegnał. Więc jeżeli wam podobał się ten odcinek, to dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. I do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!